Dzień dobry, z tej strony Piotr, Pasieka na Skarpie. Dzisiaj 21 kwietnia 2022, kolejny dzień ciepła. W tym roku trochę inaczej. Zachód Polski zazwyczaj był cieplejszy, w tym roku jest trochę inaczej. Dobra, zobaczymy, co w tej rodzince, gdzie matka strutowiała. No co niektórzy wieszczyli, że po 2 tygodniach nie będzie co tutaj zbierać, że już rodziny nie będzie. No, nie wydaje mi się, ale zobaczymy. <clears throat> Co u mnie? W tym roku planuję trochę inaczej. Na tych pasiekach w lesie będą rodziny produkcyjne cały sezon. Tu na tej pasiece przydomowej będę chciał, ze względu na to, że zamówiłem Adama Barnabasa 20 matek, więc będę chciał tutaj na tej przydomowej trzymać odkłady. A wszystkie inne rodziny będą w lasach. No, na pewno przywiozę tutaj sporo rodzin na moją tutaj no, robinię, akację tak zwaną, bo tutaj zbiory zawsze są dobre co roku, więc na pewno rodzinki tutaj będą, a odkłady i tak będę planował dopiero robić po akacji. Także no dobra, patrzymy, co się dzieje. No, jakieś pszczółki są. Jakieś pszczółki są, nie ma tak źle. Zobaczymy, jak z czerwiem. Wygląda to tak. Będę chciał zasilić tą rodzinkę ramką czerwiu na wygryzieniu. Dobra, te ramki to nie obsiadane. Pokarmu to im raczej tutaj nie brakuje.
I co tutaj jest? No tutaj to na pewno nie będzie jeszcze czerwiu, bo nie ma tu aż tak dużo pszczół. Tu mają pierzgę pokarm, także tego jest dużo. No później będę zabierał tutaj z tego ula ten pokarm zimowy, pójdzie do odkładów. No tutaj na tej ramce tu mamy naniesiony nakrop z czegoś tam. No co tu mamy zasklepiony czerw. Pierzgi tu sporo, górą pokarm. Jaja tutaj aż do końca. Także tu już niedługo będą się wygryzać. No może niedługo, to źle powiedziane. Z tej strony też mamy larwy. A to z ciekawości zobaczę, czy czasem na tej nie ma. Nie, no tutaj sobie pokarm. Tu mateczka sobie chodzi. Rameczka cała, cała zaczerwiona. Świeże jaja tu aż dotąd. W narożnikach nie. Z drugiej strony tak samo. No muszą się tu pszczoły wygryźć, żeby było więcej młodej pszczoły. O co tu? Tu z jedzeniem i tu z jedzeniem, czyli dwie ramki. Na dwóch ramkach, przepraszam, jest czerw. To tą dam im tu, tą obrócę, że w razie czego matka będzie mogła sobie tu czerwić. Także ten kolega, który mówił, że nie będzie za 2 tygodnie tu pszczoły, nie do końca tak wyszło, jakby on chciał. Dobra.
Coś tam może jeszcze z innego ula nakręcę. Przerwa. Przeglądałem tamten ul, ten dwukorpusowy. Spóźniłem się z dodaniem ramki pracy i już chyba tam na 4 ramkach poprzebudowywana węza, znaczy węza, <laughs> już chyba dzisiaj ze zmęczenia. Przebudowane są ramki już na trutowych. No, wchodzą pojedyncze trutowe, ale bardzo dużo trutowych jest, bardzo dużo trutowych komórek, także niedługo będzie dużo trutni. Dobra, chyba może być tak ustawione. Zobaczymy, co tutaj. Niby tu taki trochę półcień, ale dzisiaj słońce grzeje mocno. No dobra, co tutaj? A tutaj to na niej niewiele się dzieje. Ogólnie za niedługo będę musiał wycofywać pokarm zimowy. No ten tydzień, znaczy po tym weekendzie bardzo ciepłym, tam chyba od wtorku ma być parę dni po 10, 11, 12 stopni chyba do czwartku, bo później już ma być ciepło, bardzo ciepło wręcz, więc myślę, że pozabieram już ramki ze starym tym pokarmem zimowym, bo jest ich sporo. Wbrew tym komentarzom, że głód. No widać, jak silniejsza rodzinka tam na dwóch korpusach, to tam naniosły sporo pokarmu. Chociaż w tym strutowiałym też był pokarm naniesiony. A zobaczymy dalej, co tutaj się dzieje. Na tej są jajka poskładane. Tutaj też są jaja. Nie przyglądałem się tej wcześniejszej.
No to jak tutaj matka tak dużo czerwi, to i może dlatego mniej pokarmu. Zobaczymy, w razie czego dostaną tutaj, przełożę z innego ula. Jeżeli tutaj by było coś nie tak z pokarmem. No tak, tutaj jest już czerw. Pokarmu wianuszek mają świeżego. Także tu w tych powygryzanych już są jaja złożone. Pojedyncze komórki trutowe tu. Tu też pojedyncze trutowe. A jaja poskładane do samych brzegów. Przezbroiłem to dłuto, bo mnie to drewienko denerwowało <laughs> mam może za małą rękę. To źle było chwytać, więc tak jak dla mnie wygodniej. Dzisiaj zbijałem sporo ramek do ramek pracy. Będę chciał też wsadzać. No tutaj ładnie zaczerwiona cała rameczka, ale pokarmu jest. Myślę, że tam na ostatniej, z tamtej strony też będzie. To tu trzecia. A na jednej z pasiek nic nie mam do <laughs> rzepaku, ale nie za bardzo lubię. A też sporo z tego, co słyszę, to sporo chemii jest, bo pryskają, zaprawiają ziarna. Nie znam się na tym, także nie będę się tutaj... Nie chciałem wozić na rzepak, ale na jednej pasiece są trzy wielkie takie pola, <laughs> także no jednak rzepak będzie. Nie mam wyboru. No co kolejna, to już czwarta rameczka. U góry, tak jak to krainki, wianuszek pokarmu. To jest czwarta. Się zastanowię, czy czasem jak są cztery, czy ja tu zaraz, jak będzie sześć, dojdę tu, to idę po korpus, dołożę im. Ta też ciężka. To jest piąta. Obustronnie.
I ten też ciężki. No też cała zaczerwiona. Obustronnie. No dobra. Przykryję to. Przykryję to i przerwa. I idę działać. No dobra. Co tam było w tamtym ulu? On już jest dołożony drugi korpus. Tam praktycznie było 6 ramek. To co widzieliście, 6 ramek z czerwiem z jajami. Na siódmej też była cała w jajach. I ostatnia skrajna ramka też pojedyncze jaja już były, bo tam akurat matka chodziła, więc dostały dodatkowy korpus. A co tu? Czy to jest widoczne? Dobra. To suche. Ta już cięższa. Sypie się świeży pyłek. No, pyłek, pokarm. Tak jak widać, albo nie widać. Także ta pójdzie na sam koniec. Zaczerwiona. Zaczerwiona. Ten już na wygryzieniu. Te mają więcej pokarmu. Tutaj tak samo w wygryzionych komórkach larwy popodlewane.
Dobra, nie będę przeglądał całego. Przesunę, zobaczę na samym końcu, co się dzieje. Bo jak się okaże, że prawie cały korpus w czerwiu, no to nie ma co, też dostaną. Tu pokarm z zeszłego roku. Tutaj to samo. I co na kolejnej? Jak tutaj są jaja czerw, nie, lekka dosyć. Muszę zobaczyć słońce. Pierzga i oprócz pierzgi jaja. No dobra, to jeszcze jeden wgląd, jak tutaj jest zasklepiony czerw. No to idę po korpus. O, lekka. Popodlewane larwy. No to tam też. A, tu już widzę, cała jest cała zasklepiony czerw, czyli mamy zasklepiony raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i plus siódma jaja. No dobra. No to już nie będę was męczył. Idę po korpus. Idę po korpus, dołożę im tyle na dzisiaj. Miłego dnia, miłego weekendu, zaraz majówka. Mam nadzieję, że jakieś, no nie no, ja praktycznie nie mam chyba, nie, w tym roku chyba nie będę miał problemu z rójkami, zresztą no, nie wydaje mi się, żeby jakaś rójka ode mnie wyszła, no, może tego nie wiem. Rodziny no różnie. Tam przy tych polach, no to staram się trzymać je dosyć ciasno, ale mają już nadstawki, więc no nie powinny wyjść. No, może ten tydzień taki po niedzieli, gdzie będzie chłodniej. No jeszcze będę przeglądał, bo na majówkę planuję na 2 dni wyskoczyć, więc no mam nadzieję, że gdzieś mi nie uciekną. Dobra, tyle na dzisiaj, miłego.